Śpiąca Królewna. To nie jest to samo co Królewna Śnieżka, chociaż tamta też sobie lubiła pospać. Natomiast tu jest zupełnie inna historia, zupełnie niepowtarzalne elementy baśni się na nią składają. Tak więc niekiedy indziej niż dawno, dawno temu i nie gdzie indziej niż na zamku żył sobie nie kto inny, tylko król i królowa. Mieli jeden zasadniczy problem. Ten problem pojawia się w zasadzie za każdym razem, kiedy gdzieś pojawia się król i królowa, to znaczy nie mogli oni mieć dziecka. W związku z tym wybuchła rewolucja, która obaliła monarchię w królestwie i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Tak naprawdę to nie. W związku z tym królowa postanowiła, że zażyje sobie kąpieli, bo czemu nie? Dawno tego nie robiła, nieważne. Królowa siedzi w wannie i w tym momencie z wanny wyskakuje nagle rak. Zwraca się do królowej i mówi jej: urodzisz dziecko. Cześć. I faktycznie okazuje się, że rak z niejednego pieca jadł, bo zna się na rzeczy i królowa, jak gdyby nigdy nic, nagle rodzi córkę. Córka oczywiście jest piękna, najpiękniejsza w królestwie, wszyscy są szczęśliwi. Król jest do tego stopnia szczęśliwy, że stwierdza, wypadałoby się wypadałoby jakoś uczcić to, że córka w końcu się urodziła i z tego też tytułu postanawia zorganizować biesiadę. Zaprasza swoich przyjaciół, zaprasza krewnych, ludzi z dworu i, co ważne, bo tutaj trzeba ten bestiariusz baśniowy rozbudować, bo tutaj występuje taka specjalna, specjalna postać w tym uniwersum, czyli wieszczka. Ich było dokładnie 13 i król postanawia każdą z tych przewodniczących kółka różańcowego zaprosić na uroczystość, bo są to kobiety, które dysponują wyjątkowymi umiejętnościami, posługują się magią, mogą pomóc, mogą zaszkodzić, będzie się działo. Natomiast tutaj król jorgnął się, że w istocie posiada tylko 12 złotych talerzy, a wieszczek jest 13. I no, jednej z nich nie może zaprosić, prawda? Najłatwiejsze rozwiązanie. I już tutaj możemy zauważyć, że niezaproszenie tylko jednej spośród 13 wieszczek, które no są dość wpływowymi postaciami, może rodzić problemy. Tak się po prostu nie robi. To jest tak jakby otwierać nową remizę OSP i nie zaprosić proboszcza, żeby ją poświęcił. To się prosi o problemy. No i zaczyna się impreza. Didabu dibudaj. Wszyscy świetnie się bawią, przychodzi cały tuzin wieszczek, no i wszystko jest klawo. Wieszczki, jak przystało na specjalnych gości, przynoszą podarki. Wieszczki faktycznie oddają, to znaczy stwierdziły, że każda z nich podaruje naszej młodej królewnie jakiś dar, jakąś umiejętność. I tak, jak możemy tutaj wyczytać, posłużę się dokładnym cytatem po raz kolejny, obdarowały one dziecko swoimi mocami. Jedna cnotą, druga urodą, trzecia bogactwem i tak dalej.
Co to kurwa znaczy i tak dalej? I się naprawdę chciałbym wiedzieć, nie? Jeżeli królewna otrzymała 12 supermocy, no to i tak dalej? Jeżeli pierwsze trzy to cnota, uroda i bogactwo, to co było dalej? No jakby widziała w ciemności, czy mogła latać, albo chociaż, nie wiem, nauczyły ją jodłować. No i tak po kolei każda z tych wieszczek wypowiada swoje życzenie, aż przychodzi do 11, która daje jej umiejętność obierania cebuli bez płakania. I w tym momencie na salę wpierdala się wieszczka numer 13, która nie dostała zaproszenia, krzycząc:
Rozjebałeś się, kurwa, jak najgorsza kurioza.
I słusznie oburzona moim zdaniem, mówi, tak być nie będzie, dziecko sobie teraz weźmie i umrze. Cześć. Ale nagle pojawia się 12, która jeszcze nie zdążyła wypowiedzieć swojego życzenia. Widzi, co tu się odpierdala, że dziecko za chwilę umrze na imprezie z racji jego narodzin. Więc postanawia zareagować i odpulić to całe nieszczęście, mówiąc, dobra, czekaj, czekaj, nie umrze, tylko zaśnie na 100 lat. Dziękuję. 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 Co ważne, ten moment hibernacji ma nastąpić w wieku jej 15 urodzin, czy po prostu w wieku 15 lat. I teraz król sobie myśli, co tu zrobić. Najpierw idzie do lekarza specjalisty, ale ten informuje go o tym, że taka prywatna wizyta to kosztuje teraz 300 zł za godzinę i to w ogóle nie wchodzi w grę. A następnie król postanawia rozpierdolić wszystkie wrzeciona istniejące aktualnie w królestwie, ponieważ tutaj też jakiś taki aneks do tego był dziwny, że królewna faktycznie zaśnie na 100 lat, ale nastąpi to wskutek ukłucia się o wrzeciono. Wrzeciono to taki stary przyrząd do szycia ubrań. Nieważne. No i dokonuje się ta rzeź niewiniątek na wrzecionach w całym królestwie. Zostają one usunięte, zdelegalizowane i obłożone opłatą celną w wysokości 200%. I tak czas sobie, prawda, płynie. Przychodzą 15 urodziny księżniczki, król i królowa idą gdzieś w cholerę, a ta stwierdza, że jest to idealny moment na to, żeby sobie poeksplorować zamek, którego jeszcze do tej pory nie miała okazji zwiedzić w całości. I sobie idzie, rozgląda się, patrzy na taką wysoką wieżę, w której nigdy nie była i w zasadzie nie wiadomo, co tam jest, więc wchodzi do środka, wchodzi do pokoju, widzi, że tam siedzi sobie jakaś stara baba, coś majstruje przy wrzecionie. I tak królewna stwierdza, że zagada do kobiety, więc mówi jej: aj no dzień dobry, co pani tu robi? Przędę? Ta, to zajebiście też mogę. Pada na ziemię i śpi. I kto się mógł tego spodziewać, prawda? Natomiast okazuje się, że 12. wieszczka trochę za mocno wykastowała tego spela, bo w teorii to zasnąć miała królewna, a tu w praktyce okazuje się, że zasnęła ona, jej rodzice, cały dwór, konie, kury, jenoty, Jeżozwierze, twój stary najebany, każdy, kto był w królestwie, po prostu wziął i zasnął. Dlaczego? Nie wiadomo. No i tak sobie to wszystko wzięło i zdechło na ładnych paręnaście, parędziesiąt lat. Co jest kluczowe tutaj w całej historii, królestwo zostało otoczone takim wysokim żywopłotem, który odgradzał je od świata i tam wszystko spało, a na zewnątrz dalej życie się toczyło. I tak poszła w świat taka plotka, że generalnie to jest gdzieś królestwo, gdzie wszyscy śpią, a na szczycie wieży leży księżniczka, którą można by się, prawda, <laughs> nieważne. I tak mijały lata, pojawiali się kolejni śmiałkowie, którzy próbowali przejść przez żywopłot z kolcami i nie dawali rady. Aż w końcu któregoś dnia pojawił się chłopak, który postanowił przedrzeć się przez żywopłot, ocalić królewnę, śpiącą królewnę. Zatrzymał go tam stary chłop, który widział, jak ludzie wchodzą w ten żywopłot i po prostu nie wychodzą. Mówi mu, nie rób tego. On mówi, ale ja sobie dam radę z tym żywopłotem. On mówi, no jak? On, kurwa, wezmę sekator. Nikt na to nie wpadł poza nim, więc może faktycznie zasługuje na jakieś uznanie w całej tej historii. Bierze sekator, idzie na robotę, podchodzi do żywopłotu i okazuje się, że go nie ma. Bo kurwa minęło 100 lat generalnie od momentu, w którym zaczęliśmy tę bajkę i on po prostu chillując bombę wchodzi sobie. Żywopłotu nie ma, ale wszyscy dalej śpią. No i on jakby pokumał, co się dzieje, pobiegł jak najszybciej na wieżę do księżniczki, patrzy, że ona faktycznie leży śpiąca i uznał to za akt obustronnej zgody na odbycie stosunku. I całuje królewnę, a ona robi no ho, ho, witaj! Pobierzmy się. I tak się też dzieje, schodzą na dół, tam już wszyscy czekają zniecierpliwieni, pytają się go, jak to zrobiłeś? A on mówi, a wziąłem sekator. Koniec. Koniec, naprawdę koniec. Żyli długo i szczęśliwie, a król pojechał kupić dodatkowy 13 złoty talerz na wypadek, gdyby kiedyś jeszcze przyszło mu organizować jakieś wesele albo inną zmasowaną imprezę. No i teraz jaki jest morał? Perspektywy młodego na pewno morał jest taki, że jeśli masz coś zrobić teraz, to może lepiej zrobić to za 100 lat, wtedy będzie łatwiej i nie zabije cię żywopłot przede wszystkim. Generalnie nie śpieszmy się. Nie śpieszmy się całować przede wszystkim śpiących ludzi, bo to nie jest najlepszy pomysł. Dziękuję.